Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze Stumble Guys. Słuchajcie, włącza mi się tutaj już Stumble Guys, bo jest aktualizacja. I to widać, że to jakaś gruba aktualizacja, bo bardzo długo mi się to ładuje. Okej, mamy już Stumble Guys na ekranie. Okej, weźmy sobie tutaj, chwila, musi nam się tutaj to zalogować. I uwaga, uwaga, uwaga. O, jesteśmy. Dobra. No to sobie, okej. To nam jest niepotrzebny. Bucket Mayman. Co to jest? Ostatni Stumbler wygrywa. To pamiętam, kiedyś to było. A tu? Wow, co to jest za nowa mapa? Dobra. Sprawdźmy, czy można tworzyć mapę. Oczywiście, że nie. Polecane? Block Dash 7.0? Co? Ej, dobra. Tu są nowe polecane mapy jakieś. Dobra. Block Dash 7.0. Jak to chcę zobaczyć? Za chwilę zagramy w te wydarzenie, oczywiście. Okej, sprawdźmy, jak ta mapa wygląda. Co? Gdzie ja spadam? Ja nie mogę. Co to jest? Co to jest? Ja nie mogę. Co to jest? Wy mi chcecie powiedzieć, że to da się przejść? Tu się nawet od trampolin nie da. Nie no, czy wy widzicie, widzowie, co tu się dzieje na tej mapie? No! Ja po prostu nie mogę, słuchajcie. No ja po prostu... Nie, to jest najgorsza mapa, którą zobaczyłem. Jeszcze... No co to ma być? Ja nie mogę! Ja nie mogę, co tu ma być? Nie, ta mapa jest kompletnie do niczego. Zobaczcie, co tu się dzieje. O! Nie! Nie, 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 nie. Wychodzimy z tej mapy. Musiałem niestety wyjść z gry i wejść jeszcze raz. Nie gramy po raz kolejny w tą mapę. Co to jest? Co to jest? Dlaczego? To dziwnie. O, już darmowy prezent? Okej, fajnie. Robota SpongeBoba. Ej, dlaczego oni to tak zupdate'owali? W ogóle to jest czarne, a to? To jest normalne. Co jest? Dobra. Okej. No to wejdźmy w te wydarzenie. Okej. Wow, co to jest za mapa? Nie rozumiem kompletnie tej mapy zarażenie. Co to jest? Ej, mam emotkę! Mam emotkę, którą ma Oliwier. Ale super.
Właśnie to jest taki minus, że teraz tą emotkę ma każdy na tej mapie. Nie tylko ja. Nie? No co? Ile mam pingu? Chyba nieważne. O co tu chodzi w tym? O co tu z tym chodzi? Ja nie wiem. Kompletnie... No! Jak ten gościu mnie uderzył? Dlaczego? Nie, tego nie rozumiem w ogóle. Co to miało być? Nie wiem w ogóle. Jak oni mnie... Dobra, musimy po prostu unikać gości, bo mam ich dość tutaj na tej mapie. Okej, Bucket Main. Ciekawe, czy coś nowego jest w grze niestandardowej, ale pewnie nie. Siup. No jak? Siup, siup. Dobrze. Unikaj wiaderek. Tu mam unikać wiaderek. Kto mi tak powiedział? Nie, myślałem... Co to jest? Ja myślałem, że to był jakiś człowiek. Ja nie mogę. Wow. Wow. I czy ten gość by mnie prawie wyrzucił poza normalnie świat? O! Halo. Dzień dobry. Ja nie mogę, myślałem, że to... Bo to nie są boty! O kurde! Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Siup. Ale S. Dobra, jest. Okej, finałowa runda. Ja nie wiem, czy ja tu wygram. Nie wiem kompletnie, o co w tym tutaj chodzi. O! Ej, jestem w bezpiecznym miejscu. Ojejku. Ja nie mogę. Po prostu nie mogę. Co to miało być? Idziemy tu. I złapmy tego. Jeszcze mogą bić. No zobacz, jaki to... Nie, nienawidzę już tej mapy po prostu. Ale jak on mnie trafił? Czy ktoś mi to wytłumaczy, jak on mnie trafił? Dlaczego ten w ogóle skin jest jakiś zbagowany? Ja to mam kogoś jeszcze złapać. Łap kucharzy. Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu! A, nie wiem skąd on wygrał tą grę. Dobra, zagrajmy jeszcze raz, bo ta mapa może wydawać się nawet... Mogę już? Może wydawać się nawet fajna. Misja. Aż 4, ja nie mogę. Wow, dobra.
Czy oni są, to jest jakieś nowe w ogóle, jaką aktualizację? Dobra, nie chcę! Nie chcę! Dobra, chcę grać! Albo zagramy w ten ostatni Stumbler. Aha, dobra. Zagraj. O co tu chodzi? Nie wiem. Okej, słuchajcie, widzowie, dowiedziałem się chyba, dlaczego te oferty są czarne. Słuchajcie, na pewno jak szliście do sklepów jakichś różnych, to na pewno mieliście jakieś reklamy w telewizji, że jest jakiś Black Week. Słuchajcie. I chyba to chodzi o to właśnie. I dlatego <laughs> nawet w Stumble Guys to jest, słuchajcie, to jest na całym świecie. I w sklepach, i w grach. Nie no, nie wiem. Może to ma być jakieś wytłumaczenie właśnie, czego tak się stało. No ale okej, co nie? A słuchajcie, i już jutro będzie też odcinek, mam taką nadzieję przynajmniej. Bo przepraszam was w ogóle, że nie ma ostatnio odcinków. Po prostu nie ma w ogóle prawie czasu. Bo w idealnie te dni, które nagrywam odcinek, po prostu coś tak mi zawsze w te dni wypada, słuchajcie. Okej. Okay. Nie, dobra. Słuchajcie, okej, lecimy, lecimy. Co to miało być? Co to miało być? Co to miało być? O co tu chodzi? O co chodzi? Ktoś mi to wytłumaczy? O co tu chodziło w tym? Ja nie mogę. Dobra. Wiem, co zrobię tutaj. Okej. Okay. Zrobię... A nie, nie mam niewidzialności. Okej. Dzięki. Ciup. Ej, akurat <laughs> mi rozbili. Tu. O nie, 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 nie. Ale to nie sprawia mi żadnego problemu oczywiście. Jestem dobry w tą grę chyba. Omega boss tu jakiś jest. Dobra, rozbijam im. Oni teraz mogą się nie dostać. Będą mieli problemy. Okej. Ja zostałem z tym gościem. Ej. Zostałem z tym gościem. Dobra, wystarczy go tylko jeden raz emotkować. O kurde. Ej, on ma emotki. On ma emotki. Dobra, siup. Nie wiem, co ja... Co ja? Co ja? Co ja? Szkoda, że wam nie mogę pokazać twarzy, bo moja twarz jest bardzo zdziwiona. Ja nie mogę, jak ja to przetrwałem? No ty kurde, zostaw mnie, no. Proszę mnie zostawić. Okej, dobrze, że mnie te kolce też zostawiły. Hej. To on tu planuje?
Szkoda, że nie mam niewidzialności, naprawdę. Bardzo mi się ta emotka przydała teraz. Nie, nie, no jak on się uratował, no? Proszę mi powiedzieć. Zostałem z jakimś mega bossem. Dobra, ja robię tu tak. Nie wiem, dlaczego mu rozbiłem. Bo najgorsze wyjście, które kiedykolwiek zrobiłem. Ej, przydała mi się ta emotka. Co to? Co to jest? No ja go jeszcze ani raz nie dotknąłem. Co to ma być? On mi jakoś ucieka cały czas. Dobrze, dobrze, dobrze. Złożył sobie emotkę. Bum, teraz jestem bezpieczny chyba. No dlaczego ja go ani raz... No. I dobrze wspomniałem. Słuchajcie, z takimi ludźmi to po prostu to są... Dobra, jeszcze raz. Gramy w to. Okej, mamy nie wiadomo dlaczego znowu taką samą mapę. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, okej, siup, robimy tak, siup, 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 siup. Okej, ktoś już tu odpadł nam. Ale słuchajcie, to jest bardzo dużo osób do odpadnięcia w ogóle. Bo żeby tu zostać właśnie z jedną osobą nawet, co nie? Ja, no po prostu... Siup, dobrze, dobrze! Wow, ale go walnąłem jakiegoś gościa. Ej, mogliśmy wziąć emotkę niewidzialności, naprawdę. Ale zawsze jakaś emotka pomaga. Co nie? No oprócz tych nalepek. Ej, coś mi jakoś palec smyra. Nie wiem dlaczego. Dobra. Siup, siup. Wow. Bum! Jakiegoś gościa walnęliśmy. Wow, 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 wow. Ojej, ej, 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 ej. Tu można zrobić tak. Siup, siup. Można zrobić tak. A tu można zrobić tak. Tu można zrobić tak. Hej, łatwa jest ta gra, łatwa. O! Ściąłem go w dobrym momencie. Tylko on się pewnie i tak teraz. Dużo osób może odpaść, łącznie teraz ze mną. Ja nie mogę. Dobra, nie poddajemy się, słuchajcie widzowie. Będziemy grali, dopóki tego nie wygramy.
O, szybko nam graczy dobrał już. Chciałem zrobić cięcie już. No dobra. Okej. Znowu mamy tą samą mapę. Nie wiem, o co w tym chodzi. O co w tym chodzi? Czy można inną mapę dać oprócz tego Botbasha? Bo tej mapy akurat nie lubimy. Kode Proi. Ej, czego tak ludzie się nazywają czasem jakieś kody, coś tam, co nie? A może jakbym też tak się nazwał i ciekawe, czy by kod w sklepie działał mój. Nie, no raczej by tak nie było chyba. Bo youtuberzy tak zazwyczaj mają chyba, że mają kod i tak się nazywają. Jakiś kod. Nie wiem. Co by jakbyśmy tak zrobili? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, podcięliśmy go. Nie. Dlaczego ja mam takie lagi, no? Coś mi to wytłumaczy. W ogóle mam te lagi na tym laptopie, w ogóle nic się nie da zrobić. Gdzie ostatnio uruchomiłem gdzieś na takim słabym komputerze uruchomiłem właśnie Stumble Guys w przeglądarce, bo jakbyście nie wiedzieli, Stumble Guys też można uruchomić w przeglądarce. Nie tylko tam na jakichś specjalnych programach. Okej. Wow, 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 wow. Wow, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? A, dobrze. Super nam tu idzie w to gra. Kroki też bardzo dużo przeszkadzają. Wiecie, naprawdę. Dobra. Ile osób? Ile osób? Dobra, nie odpadłem już tym razem na tym fragmencie. Dobra, zostaliśmy w jakieś, nie wiem ile osób. Tu! No! Pum, pum. Tu im rozbija. A, dobra, już rozbiłeś? Okej, pum. Oni teraz sobie nie odpadli akurat. Siup, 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 siup. Mykamy, pum. Nie. Wow, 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 wow. Może byśmy jednak nie grali w te wydarzenie, powiem wam naprawdę. Chyba już nie grajmy. Może ja się oduczyłem grać w Stumble Guys, co jest? A to jak to jest naprawdę? Okej, mamy Block Dasha i lecimy, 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 lecimy. Znowu mam te lagi. Dlaczego ja mam te lagi? Nie wiem, może to przez to, że mam przeglądarkę odpaloną. Nie wiem. Siup, siup, dobrze. No, widzicie, jakie to są lagi? A mam 30 pingu i mam takie lagi. Ja no nie wiem, naprawdę. Kiedyś takich może lagów nie miałem. Dobra. Lecimy, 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 lecimy.
Wiecie, co ja teraz robię? Taki mam sposób ciekawy. O, i teraz i właśnie tutaj dojadę, co nie? Dobra. Mogliby mnie zemotkować. Co ja zrobiłem? Ja, jak wy tego nie widzieliście, to naprawdę. Przepraszam. To była szybka akcja. Jak kogoś walnąłem na jakąś osobę i ona wpadła normalnie. Wiecie gdzie są, nie? Lub. Wow! Wow! Co to było? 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 Dobrze. Wow! Co to było? Co to było? Co to było? Ja nie mogę! Jak ja to normalnie nie wiem, jak ja to robię. Jak jestem jakimś ekspertem od trików, co nie? Siup. Player jakiś, tu mamy jakiegoś playera. Siup. Tu dużo osób pewnie odpadnie. O, dobrze, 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 dobrze. Pum! Dobrze, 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 dobrze. Dobra. <laughs> Ja, ale to było, co nie? On mnie tak chciał walnąć i nie ma! <laughs> To było śmieszne. Tu mamy jakiegoś hakera, co tylko sobie taki nick ustawił. Chyba. Miejmy nadzieję, że... Wow, wow. On mnie panczował, to dostał teraz. No i odpadł chyba. On przeżył? Nie, on odpadł. A nie, on przeżył! Jak on to przeżył? Mnie też się tak dziwił, tak jak ja. I co? I co? I co? I co? O, też ma tą zwykłą pięść. Fajnie, fajnie, fajnie. No, dlaczego ludzie mnie tu blokują, no? I tak się uratujemy. Okej, on tu dalej żyje. Nie wiem dlaczego. Dobra. Okej. No, ja nie mogę. Musisz mnie tak wkurzać. Okej. Okej. Dobrze, że on uciekł przede mną, nie? Bo byśmy nie przeszli. Nie rozbiliśmy im. Teraz mogą mieć utrudnienie. No on dalej żyje, no nie żyj w końcu już, no, bo mnie denerwujesz. <laughs> Naprawdę. Ja nie wiem. Nie wiem, naprawdę, jak on dalej to żyje. No i mnie tak panczuł, panczuł, mnie tak panczuł. Aż w końcu dostaniesz. Ojej. Dobra, siup, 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 siup. Odpadł? Odpadł! Ja nie mogę. Pozbyliśmy go. Pozbyliśmy się go. Dobra, okej, super, super, super. Teraz został nam jakiś haker i jakiś dziwny nick. Dziwny niki. Okej, czyli wiemy chyba, że ten gościu nie ma emotek, bo użył przed chwilą emotki takiej naklejki, co nie? O! Ten gościu już szykuje się na odpadnięcie. O, już nawet odpadł. Super, super, super. Okej. Okej! Jest! Widzicie? Nie wolno się poddawać. Widzicie? Ja się nie poddałem i dostałem koronkę. Nie, dobra. Jestem już naprawdę zmęczony. Chyba kończymy ten odcinek. Do widzenia, już mam dość, naprawdę.